Witam wszystkich bardzo serdecznie, Wróżka Astylla się kłania. A przede wszystkim witam wszystkich spod znaku Koziorożca, bo to jest dla Was horoskop na wrzesień. Horoskop oczywiście wróżba, bo kartami Tarota, do tego wizja Ciro Marchettiego i na końcu sobie zadacie jakieś pytanie dla siebie, czy marzenie, a ja wyjmę jedną kartę, czy to się spełni, czy nie spełni. Przypominam Wam, że możecie zadawać pytania po 10 zł na filmik publiczny, czyli na YouTube. Ja nagrywam, ja zbieram te pytania, później nagrywam i odsyłam Wam linki. I Wy musicie taki film sobie obejrzeć i tam jest Wasza odpowiedź. Potrzebne jest Wasze imię, data urodzenia i konkretne oczywiście pytanie. Poza tym co jeszcze? No wiadomo, że wróżę, czy przez telefon, czy przez Skype'a, czy przez Vipera, Messengera, przez co tylko chcecie. Doradzam, odpowiadam na wszystkie pytania. Oprócz tego wróżenia robię oczyszczenia energetyczne, robię to zaocznie, wystarczy mi imię, datę urodzenia wasze, a ja nagrywam Wam wszystko i omawiam w filmiku prywatnym, tylko dla Was. I to oczyszczenie jakby od razu do Was idzie, bo jakby nie zna czasu i przestrzeni energia i ona się porusza bardzo szybko, więc często Wam szybko też to pomaga. No, sprawdzam tam klątwy, uroki, złorzeczenia, co przyszło od strony matki, babki, prababki, ojca, dziada, pradziada. No, pewnego rodzaju rzeczy są, które nie powinny przy nas być i psuć nam naszego życia, więc warto to oczyścić i wyrzucić. Co jeszcze robię? No, horoskopy nagrywam, czy numerologiczne, czy takie normalne. <laughs> Robię dużo rzeczy, no, na przykład karty Lenormand, stawiam tablicę, tak zwaną tablicę to się nazywa, bo to ze wszystkich kart się układa i się mówi, co tam Was spotka na przykład przez rok. <clears throat> No dobra, nie będę za dużo mówić. Wchódźcie na moją stronę www.astylla.pl, a ja zaczynam. Jak ogólnie będzie wyglądał wrzesień u Koziorożca? Bardzo dobrze. Myślę, że tak emocjonalnie i finansowo i w pracy, zawodowo, wszystko tak się wydaje bardzo ładne i piękne, tylko trochę takich strachów, niepotrzebnych lęków, koło koziorożca. Może to ktoś będzie to wywoływał, bo tak szybko to wszystko będzie biegło, leciało, że po prostu koziorożec nie będzie miał czasu odetchnąć. Możecie spełnić swoje jakieś marzenie, naprawdę. Nie bójcie się tego. Może marzenie, życzenie. W każdym bądź razie dla Was ten wrzesień powinien być naprawdę bardzo dobry. Naprawdę ogólnie widać tutaj i zaangażowanie w pracy, i zadowolenie, zadowolenie emocjonalne ze wszystkiego, tak? I finansowe, i duchowe, energetyczne, jakie tylko chcecie, no pięknie to wszystko u Was się poukładało. Ale zobaczymy dalej, co karty powiedzą. Kwestie uczuciowo-miłosne. Jak tu u koziorożca to wygląda? Tęsknicie za kimś, a może właśnie kogoś spotkacie zupełnie przypadkowo i dlatego będziecie takie zadowolone i szczęśliwe, bo tutaj właśnie jest za dużo u Was tęsknoty, smutku, ale to już tak za Wami, coś do Was idzie, nowa energia, ósemka buław, to są romanse, to jest też zakochanie, to jest jakaś taka seksualność, bardzo wszystko pięknie tu wygląda. Możecie poznać kogoś naprawdę dla siebie lub, no nie wiem, no szukać po prostu w swoim związku czegoś takiego równie przyjemnego, jakiejś nowości, może też same się zmienicie w tą królową buław, tą ostrą wojowniczkę, jak to się mówi. No nie jest źle, ja będę nagrywać zresztą, ale widzę, że jakieś takie romanse przy Was. Będę nagrywać miłosny horoskop, także jeszcze spokojnie, taki bardziej rozbudowany. I za sprawy zawodowe. Sprawy zawodowe dla koziorożca. Też coś nowego się szykuje. Jest tutaj też zadowolenie, umiarkowanie. No, że nie wiem, no nie ma jakoś tam super wielce tych pieniędzy, ale na wszystko starcza. Myślę, że też możecie dostać jeszcze od kogoś jakieś pieniądze, bo widać tutaj pomoc w waszą stronę. Wy sami też możecie pomagać komuś. Ogólnie, Boże, my tu zawodowe sprawy mówimy, a ja tu o finansach niepotrzebnie mówię, chociaż się finanse pokazują, nie? Ale zawodowo bardzo dobrze. Jak szukacie pracy, nowa praca może być dla Was, ale będzie trzeba gdzieś może wyjechać, tak? Ogólnie myślę, że dobre układy w pracy i zawodowo bardzo dobrze. A jak, nie wiem, w domu siedzicie, to też super. <laughs> Czemu nie? Dobrze, i teraz finansowe sprawy właśnie. Teraz finansowe.
Co tu mamy? Finanse bezpieczne. Finanse też może coś będziecie mieli z urzędu, jakieś pieniądze, jeśli załatwiacie sobie emeryturę czy rentę, to czemu nie, możecie załatwić. W ogóle jest bezpiecznie właśnie finansowo. Też niektóre koziorożce mogą sobie pozwolić na trochę więcej. I po prostu widać, że jest naprawdę bardzo dobrze, czyli nie musicie się o nic obawiać. No i teraz urzędowe sprawy. Urzędowo-sądowe właśnie, może jakieś egzaminy urzędowe. O, i znowu te podobne karty. Bardzo dobrze wszystko urzędowo czy sądowo. Też jeśli zdajecie egzaminy, również się nauczycie, zdacie. Jest taka stabilność w tym wszystkim, nie musicie się o nic martwić. Karta Gwiazdy mówi, że wszystkie sprawy właśnie takie urzędowe, sądowe czy inne bardzo dobrze się dla Was potoczą we wrześniu. Energetyka i zdrowie sprawdźmy teraz. Dobra energetyka, bym powiedziała bardzo dobra. Jakąś taką siłę będziecie mieć i tak jak mówię, jakieś <clears throat> takie dobre energie od Was idą. Zdrowie, no cóż, troszkę może stany zapalne przy kościach, stawach, mięśniach. Tu sprawy takie męskie u mężczyzn, jak to się mówi. No, ale tak nic takiego poważnego, no po prostu może trzeba sobie jakieś badania zrobić, może takie rzeczy drobne, ale no nie widać tu, żeby naprawdę energetyka bardzo dobra u koziorożca. No nie wiem, co wy żeście zrobili, że taką macie piękną energetykę. Ostrzeżenia i rady. Ostrzeżenia i rady dla koziorożca. Czy są jakieś ostrzeżenia i rady?
Ostrzeżenia może, żeby tak się nie zamykać, żeby się nie w jakiś sposób nie wycofywać, nie odcinać, nie zamykać się, bardziej być otwartym, nie usypiać się, nie spać, działać, pracować, robić, być zadowolonym z życia, cieszyć się tym życiem. To tylko tyle, tak? Bo no za bardzo tutaj nie widać, żeby coś tam się miało strasznego wydarzyć. Karta podsumowania. Bardzo dobra szóstka buław. Jest to karta zwycięstwa, radości, szczęścia, pięknego dnia, pięknego słońca, urlopu, czegoś takiego napełniającego nas. To jest naprawdę dobra karta, więc będzie bardzo dobry miesiąc dla wszystkich koziorożców. A teraz sprawdzimy, jaką kartę wizji nam się uda wyciągnąć. No i też piękna, piękna taka, no można powiedzieć urocza, jakieś zabawki. Co może to znaczyć? Taka karta, też myślę, że jakby radości. I cóż, ona mówi, nie uciekaj w marzenia, tylko zacznij je spełniać. Twoje życie to rutyna, pokonaj ją, wyzwól się od niej, spełniając swoje marzenia. Zmień coś, no właśnie, zmień coś, żeby osiągnąć właśnie tutaj te dwie karty takie podobne wyszły w ogóle. Tu konik, tu konik. <laughs> I widać, że po prostu trzeba ruszać, tak? Ruszać, coś zmienić w swoim życiu właśnie. A koziorożce lubią uciekać w marzenia. Tak jest, lubią, lubią. Także musicie wyjść, jak to się mówi, przed innych. A teraz zobaczmy, pomyślcie sobie jakieś życzenie, marzenie, a my zobaczymy, wyciągniemy jedną kartę anielską. Wypatruj znaku, o proszę, na pewno jak jakieś tam pytanie, to na tak, a wypatrujcie też znaku, dostaniecie jakiś pewnie znak. Znaki dostajemy od aniołów, dostajemy znaki od innych istot i może coś po prostu Was właśnie czeka, może wypatruj tego znaku i też zrób coś ze swoim życiem, tak? <laughs> Okej, bardzo fajnie. Ja Wam życzę, koziorożce, żeby Wam się udało wszystko, żebyście były zdrowe, szczęśliwe i żeby po prostu Nawet gwiazdka z nieba, jak to się mówi, jeśli ma spaść, no to niech Wam spadnie pod nogi <laughs> i niech spełni Wasze najskrytsze życzenia i marzenia. Dobrze, czyli wszystkiego dobrego jeszcze raz. Niech magia będzie z Wami. Niech miłość będzie z Wami i spełnione marzenia. Do usłyszenia. Pa, pa!